<clears throat> Bardzo przepraszam, panno Kerry, ale doktor Jekyll oświadczył mi stanowczo, że nie można mu przeszkadzać w żadnych okolicznościach. Czy mam mu przekazać jakąś wiadomość?
Wiadomość? Tak. Przypomnij mu tylko, że w jego życiu istnieje jeszcze coś oprócz pracy. Na przykład ja. John nie chce się ze mną widywać już od pięciu dni. To mnie niepokoi.
Mnie też, Emmo. Ale cóż, znasz Henryka.
John, powiedziałam ci, że jestem zaniepokojona.
Dobrze. Porozmawiam z Pulem.
Dobrze.
Pul?
Pa, panie Utterson, wie pan, jak jestem oddany doktorowi Jekyllowi. Nie chcę go surowo osądzać, ale czuję, że muszę panu przedstawić pewne niezwykłe okoliczności.
No.
Doktor Jekyll jest zamknięty w tym laboratorium dzień i w nocy od niemal tygodnia. Kazał, powiedział, że w żadnym wypadku nie należy mu przeszkadzać i, i powiedział, żeby zostawiać swoje jedzenie, jego jedzenia pod drzwiami.
Więc nie widziałeś go, ale nie rozmawiałeś z nim przez <clears throat> tak długi czas, tak?
Tak jest, sir, ani razu.
Proszę cię. Pul! Proszę cię, powiedz mi prawdę. Nikt nie oskarży cię o nielojalność.
Dobrze, sir. Wczoraj wieczorem, jak zwykle, zaniosłem mu tacę i zauważyłem, że jego jedzenie jest nietknięte. A z głębi laboratorium dochodziły jakieś przedziwne dźwięki. I, i, i głos, którego nie rozpoznałem, ten człowiek, ten stwór, który był za drzwiami, wył, wył jak, jak zwierzę, jak zagubiona dusza. Błagał głośno o jakieś lekarstwo.
Pul! Pul! Chcę, żebyś natychmiast poszedł do apteki Bizeta i przyniósł mi te składniki. Natychmiast, Pul. Natychmiast!
Henry!